Pierwszego stycznia, kilka minut przed godziną siedemnastą, policjanci z Nielisza, patrolując rejon w Starym Zamościu, zauważyli stojący w poprzek drogi pojazd marki Citroen. Natychmiast przystąpili do działania, aby udzielić pomocy podróżującym. Pomocy medycznej potrzebowała zarówno dwudziestoletnia kierująca, jak i pasażer pojazdu. Zadysponowana do zdarzenia załoga karetki pogotowia przewiozła ich do szpitala. Policjanci zabezpieczyli miejsce wypadku, wykonali oględziny, przesłuchali też świadków oraz uczestników. Z ich wstępnych ustaleń wynika, że kierująca Citroenem z gminy Werbkowice nie dostosowała prędkości do warunków panujących na drodze, przez co wpadła w poślizg, straciła panowanie nad pojazdem i uderzyła w znajdujący się przy drodze słup linii energetycznej. Po badaniach okazało się, że w wyniku wypadku kierującej nic się nie stało, natomiast dwudziestoletni pasażer doznał obrażeń i musiał zostać w szpitalu. Policyjne badanie alkomatem wykazało, że kierująca była trzeźwa. Ze, ze względu na powstałe w Citroenie uszkodzenia policjanci zatrzymali dowód rejestracyjny pojazdu. W czasie, gdy doszło do tego zdarzenia, panowały trudne warunki atmosferyczne, droga była śliska, na jezdni zalegał rozjeżdżony śnieg. Aktualnie ustalamy dokładne okoliczności wypadku. W związku z trudnymi zimowymi warunkami na drogach apelujemy do wszystkich kierowców o zachowanie szczególnej ostrożności. Na jezdniach jest ślisko, miejscami biało i bardzo niebezpiecznie. Przypominamy też podstawowe zasady bezpiecznej jazdy zimą. Kierowco, dostosuj prędkość do warunków panujących na drodze. Zachowaj większy odstęp od poprzedzającego pojazdu. Unikaj gwałtownych manewrów, hamowania i skręcania. Zadbaj o dobrą widoczność. Odśnież i odmroź szyby oraz światła. Planuj manewry z wyprzedzeniem i jedź spokojnie.